Witam Państwa i zapraszam na krótki komentarz. Zacznijmy od WIG-u dwadzieścia w skali tygodniowej. Wczoraj doszło do naruszenia istotnej strefy wsparcia Fibonacciego dwa tysiące pięćdziesiąt, dwa tysiące sześćdziesiąt pięć. Dzisiaj jednak notowania indeksu ponownie przebiegają we wskazanym korytarzu cenowym. Wydaje mi się, że jeśli dzisiejsze zamknięcie wypadłoby gdzieś w tym, w tym rejonie cenowym, najlepiej ponad, ponad poziomem dwa tysiące sześćdziesiąt pięć, wzrosłoby wówczas prawdopodobieństwo kontynuacji tej zapoczątkowanej wczoraj przez, przez obóz byków inicjatywy. W tym kontekście na pewno uważnie obserwowałbym zaporę podażową dwa tysiące sześćdziesiąt siedem dwa tysiące siedemdziesiąt trzy. Oprócz tego, że wypadają tutaj trzy istotne zniesienia wewnętrzne czternaście i sześć, osiemnaście i sześć, dwadzieścia trzy i sześć, widzimy także, że przecinają się, przecinają się dwie linie. Zielona median line, no i taka linia krótkoterminowa, linia kanału, kanału spadkowego. To przecięcie właśnie wypada w rejonie strefy dwa tysiące sześćdziesiąt siedem dwa tysiące siedemdziesiąt trzy, co automatycznie zwiększa w moim odczuciu poziom wiarygodności oporu, oporu Fibonacciego. Jak Państwo wiecie, staram się łączyć techniki Fibonacciego z klasyczną analizą techniczną. I nie ukrywam, że tym głównym reprezentantem analizy klasycznej jest dla mnie technika median line. Natomiast no, nie bagatelizuję także z-, znaczenia pojedynczych linii trendu, głównie wewnętrznych linii trendu. No, w tym, w naszym przypadku w kontekście WIG dwadzieścia mamy, mamy tutaj do czynienia z, z krótkoterminową linią kanału, kanału spadkowego. Podsumowując, uważam, że dopiero po sforsowaniu tej, tej strefy, no, z czym obecnie, jak widzimy, są jednak pewne problemy. To dotyczy także kontraktów na WIG dwadzieścia w rejonie dwa tysiące pięćdziesiąt trzy dwa tysiące pięćdziesiąt siedem. To jest jakby taka analogiczna zapora podażowa w stosunku do tej strefy dwa tysiące sześćdziesiąt siedem siedemdziesiąt trzy na WIG dwadzieścia. No podaż, podaż uaktywniła się i w tym momencie obserwujemy na przykład no, na kontraktach no, rozwijający się ruch spadkowy. Oczywiście z analogiczną sytuacją mamy do czynienia na WIG dwadzieścia. Tak więc dopiero po sforsowaniu strefy dwa tysiące sześćdziesiąt siedem dwa tysiące siedemdziesiąt trzy no moglibyśmy z nieco, nieco większą wiarą spojrzeć na, na perspektywę, czy też możliwość wykreowania się na rynku kolejnej podfali, podfali wzrostowej.
I bardzo krótko, jeśli chodzi o indeks DAX, tutaj nie ma jakichś, jakichś wielkich zmian. Indeks zachowuje się już od dłuższego czasu stabilnie, natomiast notowania przebiegają poniżej ważnej zapory podażowej sześć tysięcy czterysta pięćdziesiąt siedem, sześć tysięcy czterysta siedemdziesiąt sześć. Dopiero jej przełamanie uprawdopodobniłoby wariant kontynuacji ruchu wzrostowego. I na koniec S and P w skali dziennej. Tutaj troszeczkę zmieniłem umieszczenie czy też położenie stref cenowych Fibonacciego. W tej chwili szczególną uwagę zwróciłbym na zakres tysiąc trzysta trzydzieści jeden do tysiąc trzysta trzydzieści cztery, ponieważ wypadają tutaj projekcje takiej niewielkiej, na razie potencjalnej, symetrycznej formacji A B C D. Za wiarygodny i zarazem silny sygnał techniczny uznałbym zatem w przypadku S and P, S and P dopiero zanegowanie tej strefy tysiąc trzysta trzydzieści jeden do tysiąc trzysta trzydzieści cztery. Jak już wiemy z doświadczenia, często tak się zdarza, że po zanegowaniu układu symetrycznego, ponieważ ten układ ma charakter spadkowy, no rynek przyspiesza, wchodzi w kolejną fazę ruchu, ruchu wzrostowego. Dziękuję.